Według opracowania Wypadki przy pracy Głównego Urzędu Statystycznego w 2019 roku zgłoszono 83 205 osób poszkodowanych w wypadkach przy pracy. Na szczęście liczba ta z roku na rok stopniowo maleje, ale i tak jest to wciąż bardzo dużo. Skoro więc temat wypadków w pracy jest wciąż aktualny, warto przyjrzeć się apteczce, jaką mam właśnie w miejscu pracy. Cześć, mam na imię Michał i jestem ratownikiem medycznym. Dzisiaj opowiem Wam trochę, jak i dlaczego warto zadbać o bezpieczeństwo w miejscu pracy. Temat niezwykle ważny, bo przecież w pracy spędzamy przeciętnie 40 godzin tygodniowo. Mówiąc więc o bezpieczeństwie w miejscu pracy, muszę zacząć od tego, abyście pamiętali, że będąc pracownikiem, macie absolutnie prawo do sprawnie funkcjonującego punktu pierwszej pomocy, odpowiedniego przeszkolenia w tym zakresie oraz oczywiście dostępnej, dobrze wyposażonej apteczki, nad którą pieczę powinna sprawować wyznaczona osoba. No właśnie. Ale co to właściwie oznacza? Dobrze wyposażona apteczka w miejscu pracy? Każdy zakład pracy charakteryzuje się innym wyposażeniem i innym rodzajem wykonywanych zadań. Dlatego obowiązkiem Twojego szefa lub Twoim, jeśli to Ty jesteś szefem, jest dostosowanie zawartości takiej pracowniczej apteczki w porozumieniu z lekarzem. Powinni oni nie tylko uzgodnić to, co ma znajdować się w środku, ale również określić ilość i usytuowanie tych apteczek. Tak naprawdę to nie istnieje jedna uniwersalna zasada, dzięki której każda firma będzie mogła czuć się bezpiecznie. To trzeba ustalić indywidualnie. Jednak podam Wam przykładowy skład apteczki w pracy o charakterze biurowym. Niezbędnym elementem są oczywiście środki takie jak rękawiczki ochronne w różnych rozmiarach. Przydadzą się do zabezpieczenia dłoni przy wykonywaniu pracy mniej sterylnej, ale także w przypadku kontaktu z raną i krwią. Jest to po prostu podstawowe narzędzie ochronne, które powinno być zawsze pod ręką. Ważna będzie maseczka służąca do wykonywania sztucznego oddychania. Nie tylko pomoże ona osobie, która znalazła się w ciężkiej sytuacji, ale również pozwoli nam samym zachować bezpieczeństwo w kontakcie z poszkodowanym. Nie można również zapomnieć o środkach dezynfekujących. Płyn do odkażania rąk czy chusteczka do dezynfekcji pomoże nam zachować czystość podczas pracy i uniknąć nieprzyjemnych wirusów, które mogłyby ograniczyć nam możliwość pracowania. Bandaże, chusty trójkątne, kompresy z gazą są oczywiście niezbędną częścią każdej apteczki, nie tylko tej używanej w pracy. Wypadek, otarcie czy złamanie mogą przydarzyć się nam przecież dosłownie wszędzie. Teraz być może mocno Was zaskoczę, ale do podstawowego zestawu dołączyłbym też agrafkę. Może posłużyć do wykonywania prowizorycznego temblaka, który unieruchomi rękę do czasu przyjazdu pogotowia lub wizyty u lekarza.
Jeśli chodzi o plastry, to oprócz tych standardowych wybrałbym te typu strip. Można wtedy dokładnie opatrzyć każdą ranę ciętą, a o takie w oszklonym biurze raczej nie trudno. Ostatnim, ale nie mniej ważnym elementem będzie zestaw oparzeniowy. Nawet zalanie wrzątkiem przy okazji parzenia herbaty w przerwie lunchowej może skończyć się źle. Dlatego w apteczce powinien znaleźć się lek łagodzący oparzone miejsce oraz opatrunek dedykowany właśnie oparzeniom. I właściwie to wszystko. Ten prosty zestaw już sprawia, że w pracy biurowej możecie czuć się dużo bezpieczniej. Właśnie, pracy biurowej. Pamiętajcie jednak o tym, o czym wspomniałem na początku. Każda praca ma swoją charakterystykę, więc i apteczka powinna zawierać środki zabezpieczające Was w odpowiedni sposób. Na koniec zostaje już tylko umieszczenie apteczki w oznaczonych miejscach, do których wszyscy mają dostęp i o których wszyscy wiedzą. I to wszystko. A tymczasem pamiętajcie, że film powstał dzięki Fundacji ziko dla zdrowia. To organizacja, która chce edukować i chronić w zakresie zdrowia, a Wy możecie jej w tym pomóc, przekazując swój 1% podatku. KRS to 40 618 913. A my widzimy się już niedługo. Do zobaczenia!